Dzień dobry, witam was kochani bardzo gorąco i bardzo serdecznie w nowym sezonie na naszej y, magicznej farmie. Nie wiem jeszcze jak ten sezon będzie się nazywał, ale to będzie sezon prawdopodobnie jakiś magiczny. I w ogóle witamy was serdecznie i gorąco.
Sąsiad, pomocy! Alpaki zdychają! Pomocy!
No i tak, to jest właśnie mój sąsiad zwany Marianem. Je, jedzie, je, jedziemy do niego, bo alpaki zdychają.
Szybciej! Ty, tutaj skróty mam.
Czy, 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 czek, czekaj, bo mój rower zanim się rozpędzi, to widzisz, no to dwa lata, no.
Kurde. Takim jelita urosły, że ja pierdzielę. Ale idziesz, kurde. Mm.
A, <laughs> wy, wy, wyścigi, kuźwa, kolarskie.
Już się piątkę wbija.
Tour de Pologne!
Sąsiad. Sąsiad.
A gdzie ty, czego ty po polu jedziesz?
O kurde, żem pijany.
Jeszcze po moich polu jedziesz?
A ja.
Panie sąsiad, sąsiad, coś tu się wyrabia. Wpisz
Ja nic nie piłem, ja nic nie piłem.
Wpisz de palec. W którą teraz stronę? W lewo.
W lewo, w lewo, na skróty. Brrr.
No niezłe skróty.
Ale idzie. Ale idzie, jak burza. Kurde, ten twój kolarz lepszy.
Ty tak... Ty tak wolnego siedzisz.
No, no mój ma mniej koni, jak widać.
Chyba mniej alkoholu.
Kurde, noga mi się wykręciła. Ja cię kręcę. Nic nie czuję. Nieczulony jestem, widać.
Na jakim biegu jedziesz?
Kurde, tu są biegi? <laughs> Chyba przerzutki.
<laughs> Oj tam, oj tam.
<laughs>
Dobra.
Lecim, lecim, lecim. O, widzisz, tu mieszka moja piękna wieś, Bolusiowo, widzi ta? Ta. Tutaj jakiś złodziej mieszka, kurde.
Tak.
O. No to już jesteśmy na farmie. <laughs> Widzisz, jak mi alpaki dychają, już lecimy do nich. Nie. Lepiej z lotu wiesz, o kurde.
Ten prze przeleciał bramę. <laughs> Pierdzielony Marion. No. Marian, ci, ci...
A to taki he heheszek był. Chciałem ci moją przedstawić moją szesionę. Tutaj.
Coś ci, coś ci tu burczy.
<gasps> Moje alpaki! Nie, to świnie tylko.
No.
Nie, no dobra, no to tak, chciałem pokazać tu moją szesionę. Taką będę miał na sezon.
Tak.
Jedna jest tylko.
Gdzie dalej?
No tutaj mamy yy, siewnik Poznaniak D X L.
Mar...
Taki mini, mini paszowóz.
Wow.
Mini, mini.
Nie, mini paszowóz, tak. Ale nie, nie ma zwierząt żadnych.
Tutaj mam... No nie. Tutaj mamy ćmóweczkę.
Da, nawet działa.
No, to jest cud. Tutaj mamy Prejsę Sipma Z dwa dwa cztery.
Tutaj mamy Puga, Puga Cispy, tu mamy e, tego Bruny, piątkę, tu mamy Ursusa.
Dobrze. Do. <laughs>
<laughs> Tutaj mamy kultywator.
Nie, to jest agregat uprawowy marki agregat.
Oj, przepraszam.
<laughs>
Tutaj mamy y, opryskiwacz biarcki, a co teraz zobaczycie? Za, za chwilę, jeszcze nie, jeszcze teraz nie, jeszcze nie. Tutaj mamy rozsiewacz kos, a teraz przebój.
No, który, który podpinamy do niejakiego Mariana.
A tutaj przebój wszystkich przebojów będę miał wóz, wiecie?
Tak, ten pierun będzie miał wóz, to jest...
Fajne co?
Yy, tak, i od razu, ko kochani, dziękuję...
Marki, wiecie jakie marki?
Marki wóz. <laughs> Wóz marki wóz. Dobra, i tak, kochani, no dawaj dalej, Marian, opowiadaj, ja tu zaraz potem dokończę moją myśl.
No tutaj mamy rzut, tam przyczepę też for, Fortnite, jak się nie mylę, tak? Dobrze mówię?
H H osiemdziesiąt, H W osiemdziesiąt.
Myślałem, że Fortnite. Tutaj mamy Bizona, patrzcie jaki dźwięk ma.
Ja nawet te świnie słyszę.
Brum, dobra.
Bizon to jest oczywiście Z zero pięćdziesiąt osiem, znana marka w Polsce.
A tutaj weź sieczkarni? Co ty mi tu zadziałałeś?
To się sieczkarnię to się zapinął.
A można? To fajnie, dobra.
Proszę bardzo, M wciskasz i masz sieczkarnię.
O, dobra, zostaw tak jak teraz. Tu mamy jeszcze kosiarę rotacyjną.
No. I da.
No i to wszystko.
No.
No to jedziemy na rowerki jeszcze, bo trzeba te bęcki zgubić.
I dookoła przejedziemy farmy i na naszej mapy pokażemy, jak mapa wygląda ogólnie.
Tak jest. Dobra, rozpędzamy.
No i... Dobra, ty... Ja, no powoli, powoli, Marian, nie śpiesz się nigdzie, powoli mamy jechać, dobra?
O kur... O!
Ten bokiem jedzie, dobry jest.
<laughs>
No i tak, ko kochani.
Ale to w lewo, w prawo?
No tam, gdzie nie jechaliśmy.
Dobra, to w prawo.
No i my wam, kochani, opowiemy sytuację, która nastąpiła. Tutaj niektóre modyfikacje na pewno znacie, na przykład z... Nie, prosto jedź.
Nie, w lewo, bo tam koniec mapy jest.
Nie, tamtędy jeszcze można jechać, chodź. Pokażę ci, tak.
Tak? Dobra. To jedź. Ja, ja tu przejadę.
No i niektóre modyfikacje mamy od Titusa, którego serdecznie pozdrawiamy. Dzięki, no, dzięki temu, że no Titus miał wcześniej ta, takie maszyny, no udało mi się pożyczyć i dzięki temu udało nam się na dwójce, dwójkę se wciśnij, no nie?
Wow! Dobra. To mógłbyś trochę wolniej. To wie. A dobra, teraz.
Dobra, czekaj, powoli, bo ja się zanim rozpędzę, to wiesz.
Wow, tu miałem skręcić.
Nie tu!
Hmm. Nie? Jest tam jakiś skręt, bo ja nie widzę. A, otwierają się, jaki...
I w lewo. No i kochani, no mamy tutaj no dzięki pomocy Titusa, tutaj po, podeb- podebraliśmy od Titusa modyfikację, którego pozdrawiamy gorąco.
Jadę jak w Anglii. A wiecie co se kupuję? W S K tam.
Luftiemu dałem, żeby mi wyremontował.
No.
Pokażę wam zaraz.
I W S K też tam, tam jest, no i kochani.
A Lufty będzie miał tockę.
No, czekaj, bo ja mówię, tu mówię sentencję. Mieliśmy nagrywać na mapie Forest Map, ale no niestety mieliśmy znaczne problemy z modyfikacjami, które nam crashowały. No i tutaj no bardzo, bardzo duża, wielka pomoc była, no jednak z, dzięki modyfikacjom Titusa tutaj doszliśmy do niektórych aspektów i dlaczego tak działa. No i nam zaczęło to po prostu wszystko działać, co jest chyba najważniejsze.
A dużo mamy modów Titusa?
No, prawie osiemset mega.
Pozdrawiamy Titusa. Wow!
Panie majster, w lewo!
Wiem, ale żeś wypadek spowodował. Zaraz po policję dzwonimy. Halo, policja? No proszę pizzę przywieźć na ulicę Targową.
No, no, no i właśnie mamy tutaj dużą modyfikację od Titusa, no i gramy tak. Marian ma swoją gospodarkę, oczywiście tam, jeśli ktoś jeszcze wbije, to będzie pomagał moimi maszynami na przykład u Mariana, czy Marian będzie po, w późniejszych etapach gry będzie kupował sobie lepsze maszyny, też tak jest możliwość.
Tak jest. A, ale będę miał teraz sześćdziesiątkę.
No, ale na razie ma całą sześćdziesiątkę. No czego to tak szybko jedzie?
Na razie rozdupconą trochę, no ale jest.
No właśnie, a później prawdopodobnie będzie, będziemy mieli, e, tak jak żeśmy myśleli, no to pewnie coś tam jakoś rozwinie to swoją gospodarkę więcej. A ja no gram na nowszych maszynach, delikatnie rzecz ujmując.
No, case'y to są takie nowsze? Nowsze bardzo.
No, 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 na nowszych, no, na, na tych większych maszynach też ja gram. No, no mam też sześćdziesiątkę, mam takie posy...
Ale ma sześćdziesiątkę też. Ty, cztery dychy ciągnę, ja cię kręcę.
Staraliśmy się to połączyć jakoś, no i tak nam jakoś wyszło.
Dobra, to teraz skręcamy. Gdzie to skręcić?
Od razu tu w lewo w bramę wjeżdża i jesteśmy u mnie. No i ja, ja mam delik- delikatnie nowszą gospodarkę, ale ty tylko delikatnie nowszą, no.
Nie. O kurde. Ile ty masz traktorów?
Trzy.
A.
I tak, jeszcze z nami będzie grał Michu i no niestety Chmielu nie będzie z nami grał, ale możliwe, że i wróci, bo, bo jak go ładnie poprosicie w komentarzach, to może przeczyta i wróci do nas i wtedy będzie lepiej. Będzie chciał do nas wrócić i w ogóle. No.
O, widzicie, ludzie, jaką mam W S K? Patrzcie, patrzcie. Cztery osiemnastki tylko w mojej W S C.
<laughs> To się nie rymuje, ale dobra. No i tak, kochani, pierwszy, pie, pierwszy <clears throat> maszyną, jaka jest u mnie, to jest Case Maxxum sto trzydzieści C V X.
Halo, mama. No.
Maszyna bardzo dobra, no prawie sto pięćdziesiąt koni. Bardzo ładnie odwzorcowa-, odwzorcowana tutaj, tu z przedni składany.
Polecam. Magda Gessler. Gdzie ty jesteś?
Ech, tutaj koło, cały czas koło ten.
Oj, a ja, a ja już jestem koło John Deere'a.
No dobra. I teraz tak, mój kombajn to jest, no jak widzicie, John Deere. Marki nie, yy, o, W T S dziewięć tysięcy sześćset czterdzieści. O, bardzo ładnie John Deere ten wygląda, jest naprawdę świetny.
Myślę, że dla mojej gospodarki wystarczy. Nie trąb już, tak.
No chciałem powiedzieć, że to jest fajny.
No, tu jest agromasz z hydrostakiem, który będzie tutaj podłączany do Poznaniaczka. O, widzicie, Poznaniak trzymetrowy chyba, jeśli się nie mylę.
Nie wiem nawet ile to ma. Czekaj, zaraz policzę kroki.
No.
Raz, dwa, trzy i pół. Może być.
No dobra. Tutaj jest moja sześćdziesiątka, która jest w belkach akurat. sześćdziesiąt trzy P. Możesz ją wystawić stamtąd, tam gdzie postaw koło tego agromaszta. No, no sześćdziesiątka też raczej, no nie w stu procentach fajnie odwzorcowana, ale naprawdę pod...
Nie, no fajna jest ogólnie.
podoba nam się. No i tutaj trzeci ciągnik mój to jest yy, szesnaście czternaście Ursus Turbo ze wspomaganiem.
U, słyszałeś?
No słyszę.
Fajne.
Ze wspomaganiem, no i w ogóle silnika. Tutaj mamy... Yy,
Oj, trochę się przewaliło. Czekaj, może jakoś to podepniemy, czekaj.
nie podepniesz chyba, ale no dobra.
A nie ma manualnego?
Jest.
To tak. Jeszcze gazuję, ale już jadę. Dobra.
Dawaj, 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 dawaj. Jeszcze, jeszcze.
O, widziałeś? I teraz. Cyk, stoi.
No i dobra.
Ma się ten skill.
No i tu macie e, trójkę e, pług, Unia, tak, to jest Unia, jeśli się nie mylimy.
Unia chyba.
Tutaj overloom pięcioskibowy.
Patrzcie, jak ja wysoko weszłem.
Myślę, że w zupełności wystarczy, czy do naszego Ursusa szesnaście czternaście Turbo, akurat ma sto pięćdziesiąt pięć koni, czy tak, czy tak samo wystarczy do Case'a.
Natarzana. A jest szesnaście zero cztery, czy nie ma?
Jest, jest. Tutaj mamy Unię Ares. Yy, też od Titusa akurat. Yy, no, wykonana bardzo fajnie, no nie ma niestety skinu przewracania ziemi, ale to nic nie szkodzi. To ma rozsiewacz marki Motyl, polski Motyl, yy, bardzo mały, ale dobry. Kosiarka Agromaszta chyba, albo zwykła, no, no nie będzie Frompoli w ogóle.
Zaklina.
Tak, tutaj mamy przewracarkę Frompola, o właśnie, przewracarka Frompol, yy, pięcio, pięciogwiazdowa, raz, dwa, nie, sześciogwiazdowa, siedmiogwiazdowa, no dobra.
Pa, pają. Dwa, cztery, sześć, siedem.
No siedmiogwiazdowa, no i dobra. Yy, tur oczywiście do case'a naszego.
A ten tur? A nie, tur tylko obciągnik.
No i obciążnik. Obciążnik jest od Ursusa akurat, ale obciążnik wystarczy, myślę. No i tutaj mamy obsypnik. Obsypnik do ziemniaków, pięcioskibowy. Na górze również są, yy, można używać je, przekręcać to równolegle i będzie to działało jako, yy, kurde, jak to się nazywa, pielacz. Pielacz do truskawek na przykład.
Fajne.
Spulchniacz, no i w ogóle tak. Tutaj mamy brony
pięć.
pięciorzędowe, piątki, no. Yy, Poznaniak D D L X, no to D X L, no, no, no mniejsza z tym, tak.
D X L chyba.
No tu Sipma oczywiście prasa, wiadomo, rolka musi być. Yy, sadzarka Akpila, yy, monosem, yy, siewnik do kukurydzy bądź buraków. Ja niestety będę buraki też siał. Tutaj oczywiście forsznitowska szambiarka, yy, bulko, bardzo, ale to ładnie wykonany jest. No wziąłem bulko tym razem, bo Anna jednak była no troszkę...
Pierdala jest mojej ziemi.
<laughs> Oddaj moje widły, panie. No i tak, tu ja mam krowy, będę miał krowy, których jeszcze nie kupiłem, ale będę około miał sto pięćdziesiąt krów. Tak myślę.
Uuu, dużo.
Tutaj oczywiście, no wiadomo, stół do... Stół do... Yy, no... Headeru. Też H W osiemdziesiąt. No tylko, że no mniejsza jest ogólnie z pojemnością. Jeszcze jedna przyczepa jest.
Ale burty da się tu podnieść.
Tak, tak. Jesz-, jeszcze jedna jest yy, przyczepa dla mnie Agro Autosana, ale jeszcze jest nieprzyprowadzona. Tutaj oczywiście Orkan, tak. To jest Orkan marki Made in Ukraina, czy tam Made in Z S R R. Yy, rozrzutnik, który znacie Van Farma, T M R marki Sano.
I to jest X X L, a ja miałem mini.
No, to jest mój większy, no ale ja mam krowy.
No.
A to jest oczywiście Neptun, tak?
Neptun.
Neptun, dobrze. Neptun kombajn do ziemniaków, pół buraków.
A jest Anna?
Nie ma, jest bulko u mnie. Yy, no naprawdę, taki sam użytkowaliśmy na polu tutaj u mnie na wsi, pamiętam. No jest bardzo dobry według mnie. No i co to więcej ja mówić, no tyle to wygląda, tak to wygląda, no i będziemy starali, starali się grać jakoś, no będziemy się starali tu grać. No i w ogóle, a jeśli będziecie chcieli razem z nami zagrać, to zapraszamy też was gorąco. Zapraszamy tutaj chętnych do Farminga trzynastego na pewno. Myślę, że Farming trzynasty będzie dosyć fajnym sezonem. A i mam nadzieję, że będziecie pisali w komentarzach tutaj jakieś propozycje dla nas na sezon, co możemy tutaj kombinować, co na tym sezonie tworzyć i w ogóle tak, więc myślę, że my byśmy wam podziękowali za dzisiejszy odcinek.
To skakuj na barana, jedziemy.
Tak, nie mogę. Je-, jeszcze tylko szybciutko przelecę się tutaj i wam pokażę, jaką mam...
Hmm.
O, taczkę jaką mamy.
O, taczkę? Czekaj, ja też tam jadę. Ile ona, ile ona wyciąga właśnie?
Ja... A nie wiem.
Weź no się rozpędź.
Nie wiem, ile ona wyciąga. dziesięć na godzinę. <laughs> Wow!
<laughs> Co to było?
Marian. Tak, to jest jeszcze moja przyczepa, no i tu sobie widły jeszcze Mariana. Od razu mu zawieziemy te widły.
Dobra, kto będzie szybciej?
O. No i my wam gorąco już dziękujemy za ten odcinek. Mam nadzieję, że będziecie pisali w komentarzach, jakie macie jeszcze dla nas propozycje na tym sezon, co możemy tutaj fajnego wykminić sobie. Faj...
Czy podoba się Mariana? Ten, gospodarz.
No, czy po... która gospodarka wam się bardziej podoba, co byście zmienili w tych gospodarkach? Na pewno weźmiemy te sugestie pod uwagę, bo na pewno nam się to przyda, tak? No i dziękujemy wam serdecznie, do zobaczenia, cześć i czołem.
Nara.